Okay, let's go.
No a my podjedliśmy i teraz już idziemy na rynek. A jako taka informacyjka, ponieważ byliśmy na lunchu, który odbywa się w Katowicach, znaczy w Sfinksie, między jedenastą a piętnastą chyba, to zapłacicie za obiadek, tam jest osiem chyba do wyboru, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, posłuchajcie. I w tym macie jeszcze Pepsi, czy, czy tam kole, czy co tam podają. My wzięliśmy sobie akurat Pepsi, także za cenę trzydzieści złotych to jest prawie za darmo, można powiedzieć. No, podchodzimy, można powiedzieć, nie wiem, czy to jest już ten rynek, to jest ten rynek chyba już, nie? Tutaj. To widzieliśmy te, o, te leżaczki tutaj. Widzieliśmy też w internecie. Fajna sprawę, tu mamy jakiś pomnik. Wszystko co nasze w Polsce oddamy. A to jest pomnik bohaterskim harcerzom i powstańcom śląskim, obrońcom miasta podło pomordowanym na tym miejscu. trzydziesty dziewiąty. Oczywiście przez najeźdźców hitlerowskich. No tak. Patrz, jak to jest pięknie. Pogoda się trochę zepsuła, ale jest dalej ciepło, tylko jest y, większy wiatr się zebrał, słuchajcie. Tu sobie można tak, o, chillować fajnie. Tu chyba są fontanny, albo i nie. Albo tylko normalna woda sobie stoi. Fajnie. Takie kamyczki położyli, kurde. Fajnie zrobione to jest, słuchajcie. No, super. No, i to jest chyba ten, nie wiem, czy to jest ten rynek główny tutaj. Nie wiem. Musimy to obadać. Ale fajnie, że w, w centrum to, to można kilka drzewek nawet postawili, a nie ma tego naokoło wszędzie, tylko beton, jak to zwykle bywa. Także to już jest duży plus. No, tak to się tutaj prezentuje, jak widzicie. Kawiarnia i tak dalej, i tak dalej. Zaraz to pójdziemy jakieś magnesy wyczaić. Tu jeszcze pójdzie jakaś galeria. Skarbek się nazywa.
Pełno food trucków widzę. No, jest dość duży ten rynek tutaj. I naokoło te food trucki. Od wyboru do koloru. Naokoło, zobaczcie. Macie tu, jaki to jest piękny budynek, zobaczcie. No cud malina. I to w Katowicach. No widzę, widzę właśnie, no, no unikam nie ostrzega, bo to są tory. To normalnie tramwaje jeżdżą, także tak można powiedzieć, przez środek deptaka samego przejeżdża tramwaj. Ale ten budynek naprawdę super, zobaczcie sami. Coś pięknego. A tu jest tak jakby deptak. Tylko też tak fajnie, też fajnie. Czy jest fajne, to nie wiem, ale że sam idzie, idzie sobie środek, nie może środkiem, bo tam tramwaje jeżdżą, nie? To uważasz po prostu.
Dish love, it's a taste of the soul. Jazz in the air, it's a story untold. The bridges rise, the rivers flow wide. Chicago's a fire that burns deep inside. From the magnificent mile to Pilsen's glow, every corner's a tale that you gotta know. Oh, Chicago, city alive, where the dreams and the heartbeat thrive. Oh, Chicago, where the winds collide, you're the rhythm, you're the ride. Dish love, it's a taste of the soul. Jazz in the air, it's a story untold. The bridges rise, the rivers flow wide. Chicago's a fire that burns deep inside. From the magnificent mile to Pilsen's glow, every corner's a tale that you gotta know. Oh, Chicago, city alive, where the dreams and the heartbeat thrive. Oh, Chicago, where the winds collide, you're the rhythm, you're the ride.
Sharp through the steel and stone. Skyscrapers hum, but you're never alone. Neon signs dance, casting colors on the street. A city that never lets you feel defeat. The L train sings the restless tune, the lake reflects the silver moon. Oh, Chicago, city alive, where the dreams and the heartbeat thrive. Oh, Chicago, where the winds collide, you're the rhythm, you're the ride. Deep dish love, it's a taste of the soul. Jazz in the air, it's a story untold. The bridges rise, the rivers flow wide. Chicago's a fire that burns deep inside. From the magnificent mile to Pilsen's glow, every corner's a tale that you gotta know. Oh, Chicago, city alive, where the dreams and the heartbeat thrive. Oh, Chicago, where the winds collide, you're the rhythm, you're the ride. Deep dish love, it's a taste of the soul. Jazz in the air, it's a story untold. The bridges rise, the rivers flow wide. Chicago's a fire that burns deep inside. From the magnificent mile to Pilsen's glow, every corner's a tale that you gotta know. Oh, Chicago, city alive, where the dreams and the heartbeat thrive. Oh, Chicago, where the winds collide, you're the rhythm, you're the ride.
Sharp through the steel and stone. Skyscrapers hum, but you're never alone. Neon signs dance, casting colors on the street. A city that never lets you feel defeat. The L train sings the restless tune. The lake reflects the silver moon. Oh, Chicago, city alive, where the dreams and the heartbeat fly.
No, żeśmy sobie pochodzili, kochani, po tym mieście. Jak widzieliście, byliśmy w tym koreańskim sklepie, bo córka oczywiście nie mogła obok przejść. Żeśmy tam nakupowali sobie różnych rzeczy, smakołyków, bo oni mają naprawdę inne słodkości niż my to znamy. No także, no, jesteśmy cały czas w centrum, słuchajcie, także jest ładna pogoda, jest cieplutko, jest fajnie. Już jest późne popołudnie, także to walnęło nie wiadomo kiedy, także. Ale powiem wam, że Katowice są o dziwo piękne. Przynajmniej z tego, co, co wam pokazałem. Można powiedzieć, to jest ścisłe centrum, tak? Bo tu jest trochę więcej jeszcze y, atrakcji. Chcieliśmy jeszcze podjechać tam, gdzie są te, e, jak to się mówi? Familbloki, czy jakoś tak. Jak to się nazywało? To jest Familoki? To Familienbloki, tak to było coś tam. Familioki jakoś tak, to tam gdzie oczywiście Ślązacy, to ta dzielnica, gdzie Ślązacy, górnicy mieszkali i tak dalej. Ale to już jest za daleko, to jest jakoś od centrum, jakieś pięć kilometrów, to nie będziemy specjalnie jechać, żeby to nagrać. Także już jedziemy, jedziemy, idziemy. Idziemy w stronę samochodu już. I po drodze jeszcze chcemy zobaczyć jakieś fajne budynki i tak dalej. Ale ogółem miasto jest bardzo ładne. Także jestem pierwszy raz i podoba mi się, powiem.
Sharp through the steel and stone. Skyscrapers hum, but you're never alone. Neon signs dance, casting colors on the street. A city that never.
Byliśmy akurat tutaj w Katowicach dla turystów. No, centrum informacyjne, coś w tym stylu. Kupiliśmy oczywiście magnesy. I zobaczcie, i taką torbę też żeśmy spakowali. Tak, Tasza. <laughs>
Co za miasto? No miasto dla dziecka naszego.
Miasto dla naszego dziecka. Także my jesteśmy szczęśliwi, że tu przyjechaliśmy. Także jesteśmy, można powiedzieć, pozytywnie zaskoczeni. Uwaga, Katowicami, bo to wiadomo, jak ktoś mówi, a Katowice, Katowice. A to brud i syf i to i tamto. A to tylko spodek oczywiście i tak dalej, a to wcale tak nie jest. Także miasto jest naprawdę piękne, przynajmniej dla nas. Pokazali, pokazaliśmy wam oczywiście co nieco. No, bardzo mili ludzie. Pojedliśmy, także było, kochani, pięknie. Także zapraszamy do Katowic. A my się z tego miejsca już żegnamy. My idziemy do samochodu i jedziemy z powrotem na apartament. Do następnego filmu oglądajcie, dawajcie subskrypcję i pozdrawiam. Do widzenia.
Pozdrawiamy Maję. Maję!